Witam wszystkich, zagrajmy w Airfix Dogfighter. Na początku mała informacja, mam nowe słuchawki. Jezu! Mam nowe słuchawki, <laughs> także będziecie mnie może gorzej słychać, ponieważ jak próbowałem nagrać swój głos, to było odrobinę ciszej. Mówię głośniej. Ktoś puka do drzwi. Moment. Okej. Okay. Więc tak, z tych wszystkich informacji to chyba wszystko. Właściwie to jedna informacja co do tych słuchawek, co do dźwięku. Właściwie to tutaj się nie martwię o dźwięk, bo nagrywam tylko dźwięk z mikrofonu. Jednak chodzi o pff, Dungeon Keepera, w którym po prostu nagrywam grę od, znaczy dźwięki gry od razu. Tam nie wiem, będę musiał jakoś dźwięk bardzo wyciszyć, albo mnie po prostu będzie cicho słychać. Nie wiem. Także, tak jak obiecywałem, dzisiaj zaczynamy uu, kampanię osi i pierwsza misja. E, no. Oto co? Czytam. Albo nie. Dobra, pierwszej nie, bo mi się nie chce. <laughs> Ale to jest pra- praktycznie to samo, co było w pierwszej misji, czyli trening. I to wszystko właściwie. Nasz pierwszy samolocik. Aha. Taki właśnie. Jego historia dosyć długa. Okej. Mm. Zaczynamy. Aha, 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 nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze jedna informacja. Postanowiłem, że w jednym odcinku będzie jedna misja, bo jak nagrywałem ostatnio, to po, była, w jednym odcinku była połowa misji, a później połowa drugiej misji, co trochę dziwnie wyglądało. Także teraz będę nagrywać jedną misję w jednym odcinku. Nie wiem, jak to wyjdzie, te odcinki na pewno nie będą miały tych dziesięciu minut. Będą miały na pewno mniej. W zależności od tego, jak mi pójdzie. A ta kampania jest trochę łatwiejsza od kampanii aliantów. Więc powinno pójść dobrze. Także to wszystko. No i zaczynamy pierwszą misję. Oczywiście zaczynamy z tego miejsca, czyli z bazy głównej Luftwaffe. Niemieckiej bazy lotniczej.
No i my robimy to, co w pierwszej misji, czyli szukamy znajdki, kleju, farby. Później na pewno dadzą nam rakiety, bomby. I właściwie nie wiem, co to jeszcze będzie takiego. No po prostu pierwsza misja wcale nie będzie trudna, wiadomo. Oczywiście plany do nowego samolotu. Rakietki, bomby. Wow! Było blisko. Aha, rakiety są tutaj, wyżej. O, udało się dobrze. No to teraz jeszcze tylko bomby. <clears throat> Co by tu jeszcze powiedzieć? No jako tako samolotu opisać nie mogę, wszystko macie w historii, wiadomo. Światła nie będę gasił, ponieważ nie ma po co. A, dobra, zielony klucz, okej. Jednak muszę chyba zgasić to światło. Czekajcie chwilę. Okej. Zielony klucz. Mam zielony klucz. Aj, nie trafiłem, no. Okej. Drzwi się otworzyły. Cholera, co za słuchawki. I niszczymy jednostki naziemne. Mam nadzieję, że mi nikt nie będzie przeszkadzać w nagrywaniu, bo zabiję. Pogłośniłem trochę dźwięk Yy, yy, mojej karcie gra graficznej, Boże, mojej karcie dźwiękowej. Ponieważ te słuchawki są trochę cichsze od tamtych, mimo tego, że w tamtej słuchawce miałem dźwięk tylko w jednej słuchawce. Amunicja, to się liczy. I co teraz? A, aha, tam jest jeszcze. Trafię? Trafi to jedna sprawa, zniszczyć to druga. Działko. Hmm. Mogę tu jakoś zmienić? Nie, nie mogę. Bo myślałem, że można zmienić trochę ten radar, żeby można było widzieć większy obszar. Niestety nie. Jeśli nie, to nie. Oj, niszczymy porcelany, wiadomo. Amunicja. Trochę zmarnowałem, dobra, nieważne. Yy, w tej kampanii zamiast zbierać gwiazdki, zbieramy krzyżyki, co jest chyba oczywiste. Ponieważ znakiem Niemców były oczywiście krzyżyki, nie gwiazdki. I mi tu lata już jakiś samolocik. Trochę powolny coś ten samolot. Nawet zbyt bardzo wolny. Chodzi o jego samolot, nie mój.
No i to wszystko. No i lecimy do bazy. Podbieram sobie jeszcze to. Okej, no i powrót. Nie chcę tamtej gwiazdki, wracam z powrotem. Na szczęście lotnisko to oświetlone, nie tak jak na lotnisku Siewiernej. Dobrze, już nie będę się odwoływać do Smoleńska. Nowy mod, medal, samolot i tego typu rzeczy. Ale ten odcinek będzie krótki. Dobra, jeszcze jedna misja. I dopiero wtedy cięcie. Okej. Dobra, teraz już będę czytać. Latające spaghetti. Teraz jesteśmy gotowi na prawdziwą akcję. Włoskie siły zgodziły się zapewnić nam dodatkowe samoloty, jeśli pomożemy im w likwidacji przecieku informacji. Najwyraźniej zidentyfikowali kilku wrogich szpiegów w sektorze Narung i chcą, byśmy się nimi zajęli. To dla nas dobra okazja zdobycia sojusznika. Musimy pokazać wszystkim, jak rozwiązujemy podobne problemy. Okej. Wrodzy szpiedzy ukradli kilka nowych planów broni, ale zostali zepchnięci do sektora Nanrung. Narung. Bardzo blisko sektora naszej kwatery głównej. Udało im się jakoś ukryć biały klucz potrzebny do otworzenia tego obszaru, chociaż uważamy, że jest on schowany w sektorze Kreisung. Kiedy się tam dostaniesz, działaj rozważnie. Według naszego wywiadu oni nie spodziewają się, że ich prawdziwa tożsamość została odkryta. Mogą być dobrze zas- bardzo zaskoczeni, kiedy przeprowadzisz naszą akcję odwetową. Cele. Znajdź biały klucz. Cele poboczne. Zgładź szpiegów i znajdź plany broni. I nowy samolocik. Teoretycznie, tak patrząc na te statystyki, jest on identyczny, jednak widać, że ma większość rozpie- ma większą rozpiętość skrzydeł. Ale co do długości nie jestem pewny. Co do... chyba jest krótszy. No i oczywiście jego historyjka. Taka krótka. No szczerze mówiąc o nim nie słyszałem nigdy, więc normalne, że jest taka krótka historia. <clears throat> Okej. No to lecimy.
Coś mi się wydaje, że na, żeby widzieć całkowicie te napisy, trzeba mieć troszkę większą rozdzielczość. Niestety mi Fraps na to nie pozwala. Przepraszam, zagapiłem się. Oj, oj, oj. Próbuję grać jedną ręką. Nie wiem dlaczego. Przyzwyczajenie z jakiejś innej gry. Nawet nie powiem wam jakiej, bo nie pamiętam. Ja miałem zawsze problem z znalezieniem tej znajdki. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie ona teraz jest. No, nie ma jej na dole, nie ma jej na górze. Nie wiem, gdzie ona może być. Ała. Lepiej ją olać, ponieważ i tak to będą jakieś pociski bezużyteczne lub cokolwiek innego. Więc najważniejsze co jest, to mamy, a właściwie bomby nie są ważne. Ja zawsze otwieram jedne drzwi, po co drugie, skoro mogę się wtargnąć yy, jakiś wrogi samolot. No, strzelaj w puchar. Aj, było blisko. Okej, tam był jakiś czołg. Tam jest czołg, okej. Okay. Jak widać w praktyce ten samolot jest wolniejszy od tego poprzedniego. Może nie aż tak bardzo, ale jednak czuć, gdy się gra, że ten samolot jest dużo wolniejszy. Noż, kurczę. Czy jest tu? Jest. Okej. Musimy poszukać w znajdkach, gdzieś powinien być klucz. Podobno. Prawdopodobnie będzie w tym wazonie niebieskim tutaj. O, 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 właśnie w tym. Nie. Gwiazdka, znaczy krzyżyk. Yy, no to trzeba szukać, no. Nie, nie złapałem. Jeszcze raz. Druga próba podejścia. Hmm, jeszcze dwie i będzie poziom w górę. Już? Gdzie ten klucz? Mm-hmm. Niet. Niet. Przepraszam, że zamiast mówię, zamiast mówić nie, mówię niet. Po prostu tak jak jakieś przyzwyczajenie. O, klucz, klucz, a, spadł na dół. O, mogę sobie pozbierać wszystko spokojnie. Mam czas. Nie wiem, jak wy tam z czasem siedzicie, ale ja mam czas. Może nie za dużo, ale mam.
Okej, lecimy do kuchni. Tylko pytanie, gdzie ona jest? E, nie tu. Mapa. Strych, nie, strych, nie, piwnica, tylne, przednie. Mm, tak, wystartowaliśmy stąd. To kuchnia jest tutaj. Jesteśmy tu. To chyba tuż przede mną jest kuchnia. A, tutaj. Okej. Chciałem się tylko upewnić. Mm, to nasz kolega. Czołg, który będzie nam pomagał niszczyć yy, wszystkich szpiegów. Tutaj mamy jednego z nich. Kurde. A, leci w dół. Panie czołgu, proszę go zniszczyć. Dobra, dam radę. Aj. Dobra, już go ma. Ci szpiedzy nie mają szans z czołgiem, ponieważ oni... Oni nie mają żadnej broni przy sobie, po prostu. No tutaj też jest jakaś ukryta broń. Nie, na lodówce leży na pewno. Kurde, powolny ten samolot. O, okej, dziękuję, dziękuję. Ogólnie to oni będą w słoikach, o właśnie. A czy to kufle do piwa są, mi się wydaje? Nie, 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 nie. O, e, spadł. Tam jeszcze widziałem jednego. Nie jest trudno ich znaleźć. Wow, poziom. Nie spodziewałem się tego. Zium. Oż ty, uciekł mi. Okej. Szpiedzy zniszczeni. Plany broni nasze. Zmywamy się. Znajdź plany, świetna robota. Miało być chyba znalazłeś plany, okej. Nie będę się czepiał co do tłumaczenia. Widziałem gorsze tłumaczenia. Oczywiście nie tej gry, ponieważ tą grę posiadam już spolszczoną. Okej, nowy model oraz broń.